Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was w mojej nowej serii. Tym razem nie Let's Play, tym razem będzie to coś zupełnie innego. Tym razem zamierzam siać zniszczenie i destrukcję w najbardziej kreatywny sposób, jaki przyjdzie mi do głowy. Także ladies and gentlemen, poznajcie mój Wreck It Journal! Którego polska wersja nazywa się Zniszcz ten dziennik. Jeśli nie wiecie, co to jest i nigdy o tym wcześniej nie słyszeliście, to jest taka książka stworzona przez Keri Smith, którą trzeba zniszczyć. I w środku niej znajdują się różne inspiracje na temat tego, w jaki sposób można to zrobić. Ja pierwszy raz zobaczyłam Wreck It Journal jakiś rok, albo może nawet 2 lata temu. Gdzieś w odmętach internetu trafiłam na właśnie zdjęcia i nawet filmy przedstawiające takie ukończone dzienniki, czyli to, jak one wyglądają po tym, jak już ich właściciele z nimi skończyli. I często one właściwie są bardziej ozdabiane niż niszczone, ale to też jest okej, ponieważ moim zdaniem każdy powinien zrobić z tym własnym dziennikiem co chce i wykonać instrukcję w taki sposób, jak uważa, żeby końcowy efekt był taki w 100% jego. I właśnie to mi się w tych dziennikach bardzo podoba, że na świecie powstało ich mnóstwo, na początku wszystkie wyglądały tak samo, tak jak ten. Ładny, pachnący, zwykła książka, można by powiedzieć, a później zamieniają się w coś niesamowitego, tworzonego właśnie przez osoby, które je kupiły i każdy wygląda naprawdę zupełnie inaczej i nie ma już na świecie dwóch takich samych ukończonych dzienników. I kiedy właśnie oglądałam te zdjęcia, zapragnęłam mieć swój dziennik, który zniszczę we własny sposób, ale wtedy nie było ich w Polsce, także wyobraźcie sobie moją minę i moje zaskoczenie, kiedy w poniedziałek weszłam do księgarni i zobaczyłam na półce to. Od razu wiedziałam, że muszę go kupić, że musi być mój. A później, kiedy wracałam z nim do domu, narodził się w mojej głowie pomysł, że mogłabym nagrać serię filmów właśnie o tym, jak ja niszczę ten dziennik. Nie wiem, na jak długo on mi starczy. Zamierzam w każdym odcinku wykonywać jakieś 3 do 5 zadań, zależy od tego, jak bardzo one będą rozbudowane. Także mam nadzieję, że spodoba wam się ta seria. Od tej pory będzie pojawiała się na moim kanale w każdy poniedziałek, ponieważ w poniedziałek znalazłam ten dziennik, a po drugie nikt nie lubi poniedziałków, bo w poniedziałki kończy się weekend, trzeba wrócić do szkoły, trzeba wrócić do pracy i może moje filmy z tym dziennikiem umilą wam jakoś te poniedziałki. Także zaczynajmy. Przyjrzyjmy się temu pięknemu dziennikowi jeszcze raz, zanim zrobię mu coś złego. Okładka prezentuje się w ten sposób. Brzeg prezentuje się w ten sposób, a z tyłu dziennik prezentuje się w ten sposób. Koniec tego dobrego.
Zniszcz ten dziennik. Kreatywna destrukcja. Keri Smith. Ostrzeżenie. W trakcie tworzenia tego dziennika ubrudzisz się. Twoje ubranie pokryje się farbą albo dziwnymi substancjami. Zamoczysz się. Będziesz proszony o zrobienie rzeczy, które będziesz poddawać w wątpliwość. Będziesz ubolewać, że książka znajduje się w opłakanym stanie. Zmienisz destrukcję wokół siebie w kreację i zaczniesz żyć twórczo. No, to z ostrzeżenia to tyle. Nie przejęłam się tym za bardzo. Myślę, że zaczniemy od kilku początkowych stron, ponieważ one jakby nadają taki wstęp tej książce. Na przykład właśnie ta książka należy do... A potem będziemy losować jakieś losowe strony. A potem spróbujemy coś wylosować, ponieważ tych zadań wcale nie trzeba wykonywać po kolei. Także zobaczymy, co się nam trafi. To będzie takie trochę nieprzewidywalne. Let's go! Ok, więc pierwszym naszym zadaniem jest podpisanie się tutaj na różne sposoby. Każdy szanujący się autor powinien się podpisać pod swoim dziełem. Ale ja to zostawię na za chwilę, ponieważ musiałabym do tego zmienić ujęcie kamery. Jak widzicie, dzisiaj jest strasznie pochmurny, smutny dzień i kończy mi się już światło i nie mam żadnego fajnego sztucznego oświetlenia. Chyba będę musiała się nad tym poważnie zastanowić, bo nadchodzi zima i dni są coraz krótsze. Wskazówki! 1. Zabieraj ten dziennik wszędzie ze sobą. 2. Postępuj zgodnie z poleceniami na każdej stronie. 3. Kolejność stron nie jest ważna. 4. Możesz dowolnie interpretować polecenia. 5. Eksperymentuj. Postępuj nieszablonowo. Materiały to może nie będę Wam wszystkich czytać.
Materiały. Pomysły, guma do żucia, klej, brud, ślina, woda, pogoda, śmieci. Żywe rośliny, ołówek, długopis, igła i nitka, stemple, naklejki, lekkie, lepkie przedmioty, patyki, łyżeczki, grzebień, druciki z tworzywa, tusz, farby, trawa, detergenty, tłuszcz, łzy, kredki, zapachy, ręce, sznurek, piłka, nieprzewidywalność, spontaniczność, zdjęcia, gazety, białe przedmioty, artykuły biurowe, wosk, znalezione przedmioty, zszywacz, jedzenie, herbata, kawa, emocje, obawy, buty, zapałki, <laughs> natura, nożyczki, taśma klejąca, czas, zbieg okoliczności, spryt, ostre przedmioty.
Dodaj własną numerację stron. To jest kolejna rzecz, do której muszę zmienić ustawienie kamery. I tutaj wygnij grzbiet. Ostatni raz spójrzmy na ten śliczny, równy grzbiecik. Pożegnajmy się z nim. Przepraszam, że muszę ci to zrobić. No. Teraz już jest mój. <laughs> Mogę go wygiąć jeszcze bardziej. W kilku miejscach. Halo? Dzwonią dzisiaj do mnie, no.
I do innych. Dobra, grzbiet powyginany. Mam nadzieję, że kartki nie powypadają. Mam nadzieję, że to jest solidnie sklejone. Trzeba to zrobić porządnie, a nie się patyczkować. No. Teraz, jak widzicie, wygląda tak. Jest w 100%. No nie w 100%, ale jest naprawdę złamany, powyginany. Już nie wygląda tak ładnie. Także teraz zmienię ujęcie kamery i zrobię inne rzeczy. I tak, tutaj, jak już mówiłam, należy się podpisać, tylko że mamy różne sposoby na to podpisywanie się. I pierwszy to napisz swoje imię białym kolorem. Tak, specjalnie do tego celu kupiłam korektor. Shake it, shake it, baby.
Wow! Za <laughs> dużo. Too much, too much, too much.
Tutaj mam mój taki biurkowy stojaczek. Jeśli jest na nim jakiś kurz albo sierść kota, nie zwracajcie na to uwagi. I tutaj jest kilka moich ulubionych długopisów, między innymi ten czarny żelopis, który jak widzicie już się kończy. To nim piszę wszystkie scenariusze, jeśli piszę jakiekolwiek scenariusze, na przykład do czwartej dynastii. Malutkimi literami napiszemy na różowo, a co tam? I kolejne to może na niebiesko, tu jest mój inny ulubiony długopis w gwiazdki. Napisz swoje imię od tyłu. Tak, piszę moje imię tyle razy, bo być może w końcu uda mi się. I zapamiętacie, że mój nick tutaj, druga litera to jest A, a nie E. Wiem, że się czyta MaryKateAn, ale pisze się MaryKateAn. <laughs> Może w końcu ktoś to zapamięta. No, nie ma się co łudzić.
Na, e, tak, Iran. Na, e, tak, Iran.
Niewyraźnie. Napisz swoje imię wielkimi literami. Dobra, do tego celu potrzebuję innego specjalnego długopisu. Kotak, kotak, kotak. Musiałam.
Spróbujmy. Wielkie to wielkie, co nie? Wszystkie będą wielkie. Mary. Pomyliłam się. <laughs> Boże, nie mogę się pomylić przy własnym niku. O,
Nie zwracajcie uwagi na ten dziwny kuciupek. Ta, oczywiście, że podam wam mój adres, nie mam z tym najmniejszego problemu. Który kolor wybrać? Jest ich tak wiele.
https://www.youtube.com/user/m a k a t e Zmieszczę się. P L
No, więc to jest mój adres. Mam nadzieję, że zapamiętacie i będziecie często mnie tu odwiedzać. Tutaj zamiast numeru telefonu podam wam może mojego Facebooka, ponieważ no, Facebook jest takim centrum dowodzenia.
https:// www.facebook.com/MaryKateAn.
Tak, i widzicie stronę tutaj piękną z moimi podpisami. Możecie poznać moje pismo. Dodaj własną numerację stron, zaczynając stąd. To potrwa. 1. W ogóle książki dają kropeczki? Nie, zwykle nie dają kropeczek. Dobra. W końcu 216 stron, masakra. Okej, odeszliśmy już sprzed mojego biurka. Już mnie ręka od pisania boli. <laughs> Tak, na razie dziennik wygląda tak. Tutaj numerki stron. Okej, więc teraz spróbuję coś wylosować. Mam nadzieję, że to nie będzie za bardzo hardkorowe, chociaż wiem, że pewnie chcielibyście, żeby było hardkorowe. Dobra, może niech on się sam otworzy. Bo właśnie czegoś takiego się obawiałam. <laughs> Wykonaj lejek, wypij z niego wodę. 1. Wytnij, 2. Zwiń i sklej, 3. Nalej wody i pij. No, będę mieć mokrą podłogę, coś czuję. Taśma jest. Położę na chwilę u nóg Lary Croft. Różowe nożyczki, myślę, że je kojarzycie. Kojarzycie je, prawda? Dobra, będę wycinać lejek. Spróbuję tak, żebyście widzieli. Ja zwykle przykładam dużą wagę do wycinania, więc no, lubię, jak coś robię, to lubię to robić ładnie.
Spadło. Widzicie, już wycięłam, to jeszcze mam go zwinąć, a następnie <laughs> nalać wody i napić się z niego. <coughs> Dobra. Zwiniemy go jak najszczelniej, mam nadzieję. Ile może wytrzymać taki papier, zanim zacznie przeciekać? To będzie ciekawy eksperyment, nie? Dobra, myślę, że takie coś jest spoko. Taśma. Nie pytajcie, co ja kombinuję z tą taśmą. Jeszcze tutaj ten dół bym skleiła trochę. W końcu mam się z tego napić, co nie? No to chciałabym, żeby za bardzo nie przeciekało. Wiecie, lubię moją podłogę i tak dalej. Dobra, sklej to. <laughs> Dobra. <laughs> Trochę zabezpieczyłam końcówkę. Mam wodę. Bez lokowania produktu, proszę. <laughs> To nie jest żadna popularna woda, także spoko. Dobra. Ile mam tego nalać? O, przecieka, przecieka, fuck, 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 fuck. Kapie. <laughs> Ej, trzeba szybko. Nie mogę, bo mi się chce śmiać. Boże. Dlaczego ja to robię? Czuć delikatny posmak kartki. Jestem tu cała mokra. Muszę iść po chustkę. Boże, mam mokrą ale nie jest aż tak źle, wiecie? Zaczęło przeciekać później, ciężko się z tego piło, bo się zginało. I ciężko się z tego piło, bo chciało mi się śmiać strasznie. <laughs> Ale... Boże, to musiało strasznie głupio wyglądać. Ja nie wiem, czemu ja to robię. To był głupi pomysł. Więc teraz mój lejek wygląda tak. Tutaj karteczka mi teraz zwisa, ale spoko, wkleję lejek, więc będzie lepiej. A zresztą mam niszczyć ten dziennik, więc niech będzie zniszczony. Okej, więc dzisiaj zrobiłam już tak. Podpisałam się, ponumerowałam kartki, wygięłam grzbiet, napiłam się z papierowego lejka.
I myślę, że wylosuję dzisiaj jeszcze jedną rzecz, żeby było 5, żeby tak na początek Was zachęcić do oglądania. W razie gdyby jeszcze moje picie z papierowego lejka Was nie zachęciło, no to na wszelki wypadek wylosuję coś jeszcze. Tak, to jest moja nowa metoda losowania. Nazwałam ją Dziennik Przeznaczenia nad głową. Wygląda to tak, jeszcze nim zakręcę. Kurde, wdepłam w wodę, którą przed chwilą rozlałam. <laughs> Moja skarpetka nasiąknęła wodą. Dobra. Co by tu wybrać? Nie wiem. Mam nadzieję, że to nie będzie nic zbyt dziwnego, ani obleśnego, ani nie wiem, tam są dziwne instrukcje. Zresztą mogliście je trochę zobaczyć, jak numerowałam dziennik. Okej. Co? Wznieś się wysoko i upuść ten dziennik. Gdzie ja mam się wznieść wysoko? Kurde, ja mam lęk wysokości, serio. Dobra, coś wymyślę, nie? Tylko nie teraz. Będę musiała chyba do tego celu wyjść z domu, bo raczej nie rzucę tak po prostu dziennikiem przez okno. Raz. Że mógłby po prostu kogoś uderzyć. Muszę być gdzieś, gdzie będę mieć pewność, że nikogo to nie walnie. No, dobra. No to chyba jutro to nagram. Jakoś w dzień czy coś. A tak by the way, fragment z numerowaniem stron, podpisywaniem się i z piciem z lejka i teraz z losowaniem kolejnego zadania nagrywałam innego <laughs> dnia niż ten początek, bo pierwszego dnia nagrywania już mi światło zupełnie zniknęło. Ubrałam tą samą koszulkę, żeby no nie było takich zbytnich różnic. No, ta wysokość mnie przytłacza. No to na razie tyle. Pa. Okej, więc jestem już w terenie, jak widzicie, przytulając mój dziennik, bo jest dosyć zimno. Czapka panda! I normalnie by mi się aż tak bardzo tutaj nie chciało przychodzić z racji tego, że jest trochę zimno faktycznie. I słuchajcie, z tym wznoszeniem się wysoko jest trochę problem, bo no nie mogę na przykład z okna nim rzucić, prawda, bo muszę uważać, żeby pod spodem nie było żadnych ludzi, którzy mogliby ewentualnie tym dostać. Myślę, że nikt by się ucieszył, nawet gdyby mnie bardzo, bardzo lubił. <laughs> Ale mam tutaj pewną wysokość, a mianowicie 4 metry. To jest na razie najwyższa taka wysokość, z której na dole nikogo nie walnę, którą udało mi się znaleźć. Jesteśmy na kąpielisku leśnym. Pokazałeś 4 metry?
Tak.
No, ogólnie z wysokością jest problem, bo ja mam lęk wysokości, nawet tutaj jak patrzę w dół, to robi mi się trochę źle. Uuu, nie chciałabym tam spaść. Ja też nie. Ale dziennik skoczy jakimś, myślę, takim ruchem bardziej obrotowym, żeby było widowiskowo. W ogóle z małego upgrade'u wkleiłam lejek z powrotem, jak wysechć. Mam się wznieść wysoko i upuścić dziennik. No także, nie wiem, no mam nadzieję, że taka wysokość wam odpowiada. Deweloper pójdzie na dół, bo teraz jest moim kamerzystą. I ja spróbuję jeszcze z góry trochę też nagrać, bo mam aparat, więc będzie widok z dwóch kamer. Chcesz coś powiedzieć przed skokiem?
Dobra, i tak polecisz. Idź na dół. Coraz krócej do skoku, rzutu, lotu, czy jak to tam nazwać. Trzymasz się, trzymasz się. No. <laughs> No, na dole jest trochę brudno. Jak widzicie, nie za ciekawie to wygląda, bo ludzie rzucają różne dziwne śmieci. Tu został jakiś muł z błotem. Nie wiem, czy wpadnie w to błoto, czy nie. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Dobra, no to leci. <laughs> Tak wygląda, zanim rzuciłam go na dół. <laughs> To był mały fail.
Chyba nie trafiłaś.
<laughs> Co?
Nie trafiłaś.
Wiem. Jeszcze raz. Uuu. Hej, dasz go radę wrzucić na górę? No. O, widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to, jak go złapałam? Hej, Boże, ja powinnam grać w jakiś baseball czy coś. Dlaczego ja tego nigdy nie zrobiłam z książką z matematyki po tym, jak skończył się rok szkolny? Nie wiem. Jak tak patrzę w dół, to mam taką refleksję właśnie. O, jak mu się pogięły karteczki. Ojoj. Drugi lot.
O, jak ładnie stanęło.
O, myślę, że tyle mu wystarczy. Dobra, to ja schodzę na dół. Już idę, dzienniczku. Dzienniczku, nic ci nie jest. Idę, dzienniczku. Idę do ciebie, dzienniczku. Idę do ciebie, dzienniczku. Ojej. O. Przerzucam się już na kamerę. Okej, więc po podwójnym rzucie wygląda tak. Spójrzcie, jak się ładnie ułożył. O. No, to już nigdy nie będzie takie samo. No cóż. <laughs> Ale nie wpadł w to. <laughs> Mogło być gorzej, co nie? O, jakieś dżownice martwe. Super. Jest strona z tym, żeby kolekcjonować martwe robaki i właśnie się zastanawiam, czy tego nie zrobić, ale chyba tego jeszcze nie zrobię. No. No, także... Co? Jakieś brzydkie słowo?
Nie, ten uśmiech jest taki słodki.
Także to już by było wszystko w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to za tydzień, tak jak mówiłam, będzie kolejny. Na razie dziennik wygląda tak, ale pewnie będzie wyglądał tylko gorzej. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! Te artystyczne ujęcia są dziwne. W ogóle nie artystyczne. Dobra, teraz trzeba się stąd wydostać. Będę trzymać dziennik w ręce. Tędy? Będę wyglądać pokracznie. No chodź. Tylko nie uszkodź kamery.